Och, jaka pani jest dokładna. Poproszę jeszcze ten stolik tu z tyłu.
Tutaj ci pomóc, Damianku, wiesz, bo te pomarańczowe takie.
Polośka. Z tyłu tutaj jest taki brudny bardzo stolik. Tutaj najmłodsze dzieci jadły. Bardzo ładnie.
Właśnie, o to mi chodzi, tak? Żebyś zrobił tak samo jak i ona. Dobrze, teraz.
No pięknie. No coś pięknego. Pani jest bardzo dobrą pomocnicą. Ślicznie. Może ten jeszcze? To teraz na sucho potem będzie, tak? Trzeba powycierać.
To troszkę się do ciebie.
Mhm.
To się odkleję. O, proszę.
Nie, nie, tak, tak. I zostaw ją tu już. A teraz na sucho tą suchą, suchą szmatkę. Mhm. Tamten stoliczek jest cały mokry, który wycierałaś. Mhm.
Już.
Już? Wszystko zrobione? To teraz trzeba buźkę umyć, bo buźka jest cała z keczupu, wiesz?
Nie masz ptaszka, ale tutaj chodzi o to, żeby było zwierzątko w okrągłym okienku.
Jak masz na imię?
Czyli masz tutaj okrągłe okienko, bo nie miało być samych ptaszków, wiesz, żeby było, każdy dostanie inny.
Mhm. I chodzisz tutaj do przedszkola? Lubisz? No to się cieszę bardzo. Możesz pomachać do mamusi i do tatusia.
Dobrze.
Buziaczka puścić. Babci Hipolicie?